Siemanko, dzisiaj w filmie E90, a nawet E91, dwulitrowa benzynka, więc zapraszam do filmu. No więc tak, BMeczka 2010 rok, silnik N43, 143 konie. Chyba jak coś się pomylę, to tutaj będziecie widzieli, jakie są poprawne dane. No, dwulitrowa benzynka w automacie, samochodzik mega zadbany, lekkie tutaj wizualne zmiany w postaci tutaj lekko przydymionych lamp, przyciemnione szybki. Ogólnie taki kombiaczek sympatyczny. Większe koło. Naprawdę koło jest fajne. 19. To chyba z jakiejś ameczki jest. Ładnie to tak się wszystko komponuje się. Samochodzik użytkowany na co dzień. Są tutaj przewidziane modyfikacje wydechu i ogólnie samochodzik będzie użytkowany. Wyróżnia się właśnie spośród innych E90, a nawet E91 tym, że no to jest polift, nie? Czyli nie ma tych lanosowych świateł.
Oh my God, bro. Oh, hell no, man.
Nie jest to już lanos, tylko naprawdę fajna opcja. Cholera jasna.
I samochód naprawdę może się podobać. No jak widzieliście już, to tak, że przód został lekko stuningowany, zmieniony, brewki karbonowe oraz splitter. No taka fajna dosyć dokładeczka, nie? Sądzę, że to tak ładnie się komponuje. Nie jest jakaś tam wiocha. Inerki w połysku. Auto nie jest może zbyt czyste, ani tutaj przyszykowane, lecz ten filmik to jest na spontanie. No i ogólnie samochód się dosyć ładnie prezentuje. Fajna taka dynamiczna linia. No oczywiście widać, że to jest kontynuacja E46, nie? Bo tutaj linia boczna jest naprawdę bardzo podobna, nie? Bardzo podobna. Jak już mówiłem, te zestawienie kolorystyczne jest naprawdę bajka. Wyróżnia się spośród tutaj innych BMeczek. Fajnie, naprawdę to fajnie wygląda. Takie wstawki karbonowe też są zrobione. No może nie jest to full opcja, bo na przykład manualne są siedzenia. No ale już naprawdę wyposażenie jest zacne, nie? No i jeszcze raz powiem, te zestawienie kolorystyczne w tym wnętrzu to naprawdę jak dla mnie super wygląda, nie? O, i to też jest bajka, nie? Że można sobie tak, kurczę, otworzyć samą szybkę i po prostu coś na szybko właśnie wrzucić, nie? Kurna, no to jest dobry patencik, nie? O, i zamknięte mamy, nie? Tak wygląda silniczek. No tu szczerze, jak widzimy, tu silnik się kończy. Tu jest jeszcze na jeszcze jeden taki silnik miejsce. Lecz tu były nawet V8, nie? Więc dlatego stąd tyle jest miejsca, nie?
Albo można uturbić coś, nie? Tu jest plusem to, że rozrząd jest z przodu, nie? A nie z tyłu, jak na przykład w dieselku i nie trzeba rwać silnika, żeby wymienić rozrządzik, nie? To jest w miarę schludnie. Wszystko jest opisane na miejscu. Oryginalnie ma auto rozporeczkę, filtr oleju jest od góry. No wszystko tak intuicyjnie, na wierzchu, bez kombinacji, bez tutaj zbędnego tam ogólnego gadania. I oczywiście maseczka na teleskopach, nie? Moje wrażenie z jazdy. No powiem Wam, że całkiem sympatycznie się jeździ. Jedzie nawet. Nawet się jedzie. Olercia. Fajnie silniczek brzmi. Bo jak byłby diesel ten dwulitrowy, no to już tak cicho i miło by nie było. Jest może szumik, bo klimatyzacja działa. Lecz tu naprawdę czuję się, no, bardzo dobrze. Bardzo dobrze się jedzie. Fotele są wygodne. Można naprawdę ruszyć w daleką trasę. No i te wnętrze jest naprawdę zachowane w bardzo dobrym stanie. Pasują te karbonowe dodatki tutaj i bardzo mi się to zestawienie kolorystyczne podoba, nie? Fajna taka nie za duża kierownica. Fajnie leży w dłoni, fajnie jest wyprofilowana. Kurczę, no powiem wam, że chyba zmienię zdanie o E90, nie? No ale oczywiście nie może być w jakiejś biedzie, nie? Bo jak jest w biedzie, no to jest naprawdę słabo, nie? A tutaj jak jest tak ładnie skonfigurowana i tak fajnie utrzymana, No to aż się chce tym jeździć, nie? Kurczę. I schoweczki tutaj na kubeczki. Ten panel jest fajny tutaj. Jest Android i Apple CarPlay. Tutaj schoweczki, tutaj ten iDrive, czy jak to się tam zwie, nie wiem, nie znam się. No i jest jeszcze ręczny. Klasyczny, nie? Tutaj sterowanie skierki. No i dobrze, że tu <laughs> nie ma jakiejś wsi, wiecie, M-pakiety, nie M-pakiety. Chociaż alufelgi z tego egzemplarza są chyba z M-pakietu, ponieważ mają te właśnie znaczki, nie? Jest takie miejsce, żeby te znaczki tam właśnie były, no i one tam są, nie? <clears throat> No i wam powiem, że tak, tu jest start stopik, włączanie, kluczyczek tutaj. Kurczę, no naprawdę jestem pod mega pozytywnym wrażeniem ogólnie. BMeczki, nie? Całkiem sympatycznie się tym samochodem jeździ. Więc jak mówiłem, samochód mega mnie zaskoczył na plus. Myślałem, że będzie dużo gorzej, lecz naprawdę tutaj jest to bardzo fajny samochód. Dużo daje. Wyglądowo też fajnie to wszystko wygląda. Szczególnie na takiej większej feldze. Samochód naprawdę może się podobać i powiem Wam, że już się nie dziwię, że dużo takich samochodów jeździ, nie? Bo jak dla młodego kierowcy ten wygląd, mimo że to jest kombi, a nawet touring, to naprawdę może się podobać się, nie? Mi się podoba, tak, mi się podoba ogólnie jako całość. Co do bagażnika, to może nie jest za duży, ani może z tyłu miejsca też nie ma zbyt dużo, lecz na pewno cztery osoby na spokojnie mogą sympatycznie jeździć.
Nie ma za dużo BMW na kanale, lecz tutaj naprawdę ciekawy samochodzik i żeby służył, żeby pokonywał dalsze kilometry, niech służy.